Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Tak więc zaczynamy nasz mecz na mapie Scrap Station, gdzie jest VirusBly, a jego przeciwnikiem jest Beastyqt. Beastyqt parę razy już nagrywałem i chyba najwyższa pora sprawdzić, skąd ten gracz pochodzi, bo aż mi się głupio robi w tym momencie, że ich nie sprawdziłem. Wiem, że jest to replay z jakiegoś turnieju, dokładnie niestety nie pamiętam jakiego mecz finału, więc powinno być zażarta, zacie-, zażarta i ciężka walka. Yy, tak, więc właśnie Scrap Station. Yy, no cóż, mapa bardzo dobra dla zergów z tego względu, że istnieje dużo możliwości harasowania przeciwnika yy, mutaliskami i trzeba przyznać, że mutaliski są bardzo często na tej mapie yy, widywane. Yy, Terran natomiast często zdarza się, że przyjmuje tą ekspansję, stawia yy, parę wieżyczek, zerg ma problem, żeby się tutaj dostać i jest to zabezpieczone, chociaż nie jest to może nie często, ale to jest fajna zagrywka, którą ja osobiście lubię, o taki, którą chciałbym widywać o wiele częściej. Możliwe, a nawet bardzo prawdopodobne będzie to, że zerg bardzo szybko postawi ekspansję, na to się też zapowiada powolutku, tak mi się wydaje, gdyż no, rush dystans jest bardzo, bardzo długi i pozwala to zabezpieczyć się w stu procentach przed jakimś pushem, jakiś, jakimś rushem, zanim przeciwnik przyjdzie. Tak więc jedzie dronka i tak jak mówiłem, będzie wczesna ekspansja, oczywiście bez większych problemów. Tak jest mi idealnie VirusBly to zrobił. Natomiast widzimy, że Beastyqt robił wallina na dole, tutaj ładnie tak pięknie sobie zastawi i będzie przejmował ekspansję też dosyć szybko. Dlaczego robi go na dole, a nie na górze? Z tego względu, że szybciej po prostu zabezpieczy to, to jest raz, odcinek do przebiegnięcia do przeciwnika też jest dosyć krótszy, a i może jakiś Marines by sobie podbiegł, ale nie, Marines nie będzie podbiegał. Po co stawiać wallina u góry, jeżeli można to zrobić u dołu? Oczywiście jest ryzyko banelingów, jest ryzyko roachy, które będą na odległość tutaj niszczyć, ale takie ryzyko zawsze jest, tym bardziej na takiej dużej rampie. Okej, dobra, co to ja mówiłem, bo musiałem na chwilę wyskoczyć z pokoju. Orbital Command się już kończy robić. Wydaje mi się, że ciut wcześniej był niż przy szesnastce, albo po prostu tak mi się właśnie wydawało. Jest szybka ekspansja ze strony Terrana, coraz śmielej sobie Terranie na tej mapie pozwalają, gdyż wiedzą, że mogą to w miarę bezpiecznie yy, robić. Dlaczego mogą to robić przeciwko Zergowi? No bo wiadomo, że Zerg będzie stawiał swoją ekspansję. Tak więc czeka nas zapewne jakaś ekonomiczna gra. Spawning Pool już wyszedł, galaretka się trzęsie idealnie i jest haczerka. No owszem, jest haczerka, nie wiem dlaczego powiedziałem, że jest haczerka. Haczerka była królowa jest i te cholerne klatki spadają jeszcze w momencie, kiedy coś się na dysku dzieje mocnego.
Tak więc patrzmy, patrzmy, co się dzieje. Tak w ogóle to dziękuję wszystkim za miłe słowa typu wow, ty naprawdę tak wyglądasz? Inaczej sobie ciebie wyobrażałem. Naprawdę tak wyglądasz, ale te okulary jakie są. O, ja myślałem, że jesteś nerdem. <laughs> Powiem szczerze, że najczęstsze dzisiaj, dzisiaj pytanie, albo to było wczoraj, to było takie, że tutaj biegną zerlingi, będą chciały te S C V dorwać, jednak czy go dorwą kolejne zerlingi są, tak więc czwórka już biegnie, ale Wallin jest tutaj w miarę dobry, chociaż tu jest małe przejście, którym by da się niestety przecisnąć, ale teraz Marinesy będą musiały być dobrze mikrowane. Czy dobrze to rozegra? Bardzo dobrze to rozegrał, podprowadził z tej strony przeciwnika, żeby ten miał lekki problem. Teraz Marinesy przechodzą na drugą stronę i będą się ganiać z tymi zerlingami, które będą chciały się jakoś dostać do środka. Kończą się budować te baraki, ale czy zdąży je wybudować? Obawiam się, że nie, że S C V padnie. Jedno padło, drugie padnie. W tym momencie zerling jakby chciał, mogłyby wbiec czy nie? Nie, nie mogą wbiec, tu jest zablokowane bardzo dobrze, jednak próbują za wszelką cenę rozwalić baraki. Reszta Marinesów była u góry, jednak teraz w tym momencie się powinna wrócić, ale nie warto tych baraków atakować, gdyż no zerlingi zostałyby rozwalone. Tak więc kontynuując do tego mojego wyglądu, skoro się w końcu już pokazałem, tak ja wiem, to jest dziwne, Overlord zginął, jak fajnie się rozpadają, powiem szczerze, że te animacje mi się bardzo podobają nowe. Do mojego wyglądu, tak więc owszem, wyglądam jak wyglądam, mam metr osiemdziesiąt trzy, jak się parę osób pytało, i przy okazji dziewięćdziesiąt sześć kilo wagi, więc nie jestem małym nerdem, jak to ktoś powiedział, że jako takiego sobie mnie wyobrażał. Malutkiego, grubiutkiego nerdzika. Jedna rzecz do nerda, która mi pasuje, to moje okulary. I S C V niestety zginie, zostały podniesione baraki, bo to było jakieś ryzyko na to, pewnie też czekały te zerlingi. Będą teraz pilnować speed dla zerlingów, już się skończył. Skrzydełka doleciały, czy wyglądają one jeszcze słodziej w lepszej rozdzielczości? No dosyć fajnie wyglądają, tak czy owak. Bardzo mądre rozegranie ze strony VirusBlya. Creep rozprzestrzenia, to jest bardzo, bardzo ważne, żeby tego creepu było jak najwięcej, żeby jak najszybciej przemieszczać się między swoimi bazami. Zerlingi siedzą, rozwalają kamienie, troszeczkę nie od tej strony co trzeba, ale to jest zawsze jakiś sposób na to. Yy, widzimy, że ekonomia zerga robi się coraz potężniejsza, trzydzieści cztery harvestery już w drodze, kolejne zerlingi wyskoczyły tylko do dwudziestu pięciu terana, ale pamiętajmy o tym, że są muły, tak zwane imba muły, jak to co niektórzy mówią, które bardzo, bardzo mocno pomagają w ekonomii Terranowi. I teraz jest moje stwierdzenie na temat imby. Nie ma według mnie imbi, imby są niezbalansowanych za bardzo jednostek, są tylko niezbalansowani gracze, tak więc mamy dużą ilość banelingów, które będą rozwalać te baraki. Wie o tym przeciwnik doskonale, co go czeka, powinien tymi helionami już wyjechać, bronić się, ale on nie wie.
Czy właśnie nie wie przeciwnik, co go czeka, nie wie, co tutaj się dzieje. Jeden Marines był, chyba zobaczył te jednostki, które przebiegły. Byłoby fajnie, gdyby Heliony wybiegły wcześniej i przypaliły te banelingi. Banelingi w tym momencie wpadają, będą tutaj coś atakowały, wysadziły dwa, ajajaj, ależ to musiało boleć. Podwójne baraki zostały rozwalone, jednak te Heliony powinny przypilnować tego, ładnie powinny popalić zerlingi, nie ma się tutaj co mocno bać, ale jakby nie patrzeć, podwójne baraki były i już ich nie ma. Siła produkcyjna Terrana w tym momencie jest dosyć słaba. Wszystko, co może produkować, to tylko i wyłącznie w tym momencie ma podwójną faktorkę i Starport. Jest też Medivac. Obstawiam osobiście, że będziemy mieli dropa, będzie wrzutka Helionów na bazę przeciwnika. Czy w produkcji jest płomień? Tak, kończy się niebieski płomień, zaraz będzie i wyskoczy też ten Medivac, załaduje Heliony, przeleci i będzie harasować wśród tych dronków. Haczerka zmieniana jest w Lair, jest jeden wiking, który będzie polował na overlordy, świetna zagrywka. Trochę tych jednostek zostanie zabitych, na razie jest jedna w tym momencie, ale jak widzimy, są ustawione na atak. Ustawiony na atak był ten wiking, powinien polować dalej, to mu się na pewno, na pewno opłaci. Kolejna, kolejna ofiara i jest, udało się, jeszcze jeden strzał, dwa strzały, jeden i jest, i w tym momencie wiking powinien uciekać jak najszybciej się tylko da. Ach, szkoda, że go stracił, naprawdę, naprawdę wielka szkoda. Podlatuje, Medivac zostanie zrzucony i na pewno dużych szkód narobi, powinien być zrzucony, zrzucony to udał bardzo mądrze, bardzo ważne. I teraz wbiega, patrzmy się więc, jakie jednostki będą ginąć, ilość zabitych jednostek pięć, jednym strzałem, no leci tego bardzo, bardzo dużo i szybciutko został załadowany ten jeden Helionik i jest po problemie. Tak więc sześć workerów to powiedzmy sobie szczerze, nie było aż tak dużo, mogły być o wiele większe straty, ale dobra, dobra zagrywka. Powinien jednak ten Medivac drugi na przykład polecieć z drugiej strony i przypalić to, ale widzimy, że jest Spire. O, jakby się tutaj udało zrobić wrzutkę, to już byłoby w ogóle cudownie oraz pięknie. A jeszcze się gubię w tym wszystkim. O, jest W, tak, więc teraz spróbuję, <laughs> spróbuję pograć bez minimapy. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, gdzie ja jestem. Dobra, gra bez minimapy byłaby totalną głupotą, tym bardziej, że będą za chwilę mutaliski, które sobie troszeczkę pohasają wśród przeciwnika. Jest Spine Crawler, bardzo, Spine Crawler jest to bardzo dobra decyzja ze strony Zerga. Zabezpieczył tutaj tą linię minerałów na pewien czas. I kolejny Helion, tym razem z niebieskim płomieniem, wtedy zresztą też troszeczkę tutaj przypalają, jednak trzeba było je ratować. I fajna zagrywka ze strony Beastyqt, na pewno jego A P M szalał w tym momencie. Zrzucił jednostkę, jeden strzał i potem boom i au. I oczywiście mój błąd, gdyż nie zmieniłem ustawienia, że jestem busy. A, już wiecie, jak mam nazwisko. No trudno, niech tam będzie. Pokazałem wam się nazwisko Technie, niech już będzie tak samo jak i Dystar, nie jest to jednak żadna moja rodzina.
Skanik jest, zobaczył dokładnie Terran, co się dzieje u jego przeciwnika. Widzimy, że są upgrade'y. Upgrade'y już idą z Centrifugal Hooks, czyli upgrade speedu dla banelingów. Będą one się słodko, słodko turlać. Mutaliski są już w drodze, cała szóstka, dziesiątka, nie szóstka i ekspansja przejęta. Powiem szczerze, że rzadko kiedy widuję, żeby Zerg dał radę utrzymać tę ekspansję, bo jest to bardzo, bardzo ciężkie. Ale no jak da radę, to jest fajnie. Poza tym mało meczy, długich meczy widywałem na tej mapie przeciwko Zergowi i Helionik sobie lata. Jeździ, znaczy się nie lata, bo Helioniki sobie jeżdżą i niestety musi on atakować, bo wie, że zaraz zginie, nie ma sensu ginąć na marne, więc parę strzałów na pewno udało się oddać, ale czy zabił coś? No zabił wcześniej dwie jednostki. Patrzymy teraz, pilnujemy, czy czerwień nie wlatuje gdzieś na żółć i czy nie będzie jakiegoś ataku. Kiedy pytają się mnie, czy uczę się Zerga, odpowiadam im. Tak, uczę się Zerga, jest mi coraz lepiej, według mnie lepsze, lepiej mi to wszystko wychodzi. Są wieżyczki, wpada pięknie, jeden strzał, jednak czy udało się kogoś zabić? Nie, ale na pewno w kolory, kolory jesieni tutaj są, no, leciutkie, więcej jest jednak zieleni, więcej zielonej trawki. Uczę się Zerga, uczę się upgrade'ów. Widzieliście, co to było? To była właśnie transfuzja, przyjacielska transfuzja krwi na te jednostki. Uleczono jedną umierają, jednego umierającego mutaliska i teraz można dalej atakować. Skoro królowa i tak nie używa larw, nie dodaje, to może coś pomóc. Bądźmy szczerzy, transfuzja rzadko wykorzystywana przy przeciwniku przez Zerga, ale widzimy, że jest bardzo duża ilość banelingów. Gdzie one są, gdzie one są tworzone? Tutaj są tworzone, więc będziemy mieli baneling busta, ale widzimy, że jest masa torów i upgrade dla torów, torów plus dwa dla jednostek fabrycznych. Jest nawet jeden czołg, dwa czołgi, trochę helionów. Bardzo, bądźmy szczerzy, potężna armia, jeżeli zostanie dobrze wykorzystana, dobrze rozstawiona. Czego mi tutaj brakuje? Brakuje mi tutaj skana, który pozbyłby się tych creep tumerów. Na szczęście tutaj już cały ten creep powolutku umiera. Jeszcze jeden skan jest tam gdzieś dalej. Helion powinien w pierwszym rzędzie podjechać. Teraz jest bardzo duża armia. Widzimy sto trzydzieści do pięćdziesięciu jeden banelingi wpadają, mutaliski wlatują. Dużo tych banelingów było, ale czy to wystarczy, żeby rozwalić całą tą armię przeciwnika? Nie, nie wystarczyło. Mutaliski muszą się wycofywać, nadleciały tam z tyłu i wychodzi zwycięsko z tej walki Toren, te tory. No może nie tyle zwycięsko, co po prostu nie dał rady rozwalić odpowiednią ilością banelingów tą armię. Była naprawdę potężna, dużo, dużo mechów. Gdzie są te mutaliski? Jest to ich mała ilość. Wow, naprawdę to było coś potężnego. Jednostki stracone, Terran tylko cztery tysiące siedemset do sześciu sześć tysięcy trzystu pięćdziesięciu Zerga. Jest trochę S C V. Będą naprawiać te tory, to jest bardzo ważne. Rzadko kiedy gracze na niższym poziomie... Okej, oni się naprawiają teraz razem, się miziają po plecach. No dobra, niech im tak będzie. Nie dokładnie o to chodziło.
Ale mutaliski jeszcze tutaj dwa latały, coś próbowały zrobić, ten tor już ubił kogo się dało. Musi się wycofać powoli Terran, widzimy, że te czołgi bardzo dużych szkód narobiły. I dobrze, fajnie, że ten creep został rozwalony, autostrada z creepu została zmniejszona, a tu jeden taki słodziak się został i walczy. Jest Overlord, rozprzestrzenia creep w tych dwóch miejscach, będzie wiedział dokładnie Zerg, kiedy Terran przejmie, będzie próbował przejąć tą ekspansję. I kontynuując to, co mówiłem, uczę się powoli upgrade'ów, jeżeli się nie mylę, to jest Burrow, czyli jednostki będą mogły się zakopać. To jest Roach, czyli taki fajny z zimnym łokciem, jak to już o nich mówię, się gibają panowie. I jest upgrade speedu dla Roachy, plus dwa dla ataku, dużo zerlingów w drodze i plus trzy do jednostek, do ataku dla jednostek fabrycznych, czyli torów oraz siege tanków. To będzie bardzo potężna armia. Potężna pod tym względem, że no damage będzie olbrzymi przeciwko jednostkom lekkim dwadzieścia osiem, a ile taki, yy, taki Zerling ma? trzydzieści pięć, tak więc jeden strzał i jest po zabawie. Nie pamiętam, ile Baneling ma, ale to za chwilę zobaczymy. No naprawdę jeden strzał, dwa strzały, seria z tego wszystkiego i Banelingi giną od razu. Ile taki Baneling ma? trzydzieści, tak więc naprawdę bardzo dobre ustawienie tych Helionów. Parę strzałów będzie, jednak uciekają, one ładnie atakują, nie są w stanie podejść. Te Banelingi w armię przeciwnika rozwalają to jeszcze troszeczkę takim ładnym sznurkiem wpadają, rozwaliły dużo, ale na szczęście udało się uratować trochę Helionów. Teraz jest jeden tor, jednak on sobie nie poradzi, te Heliony też sobie nie poradzą, po prostu tych Banelingów, tego wszystkiego było za dużo. Um, uciekają Roache najszybciej gdzie się tylko da, nie powinno one walczyć bezpośrednio z hydrami, bo to nie jest nic dobrego, bo to są jednostki opancerzone, armor, więc są dosyć mocne, plus dwa armor dokładnie jest, więc jest to duży, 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 duży. Żałuję, że ta forteca nie została wybudowana na czas, gdyby tak się stało, Zerg by wielkich szkód dostał i by tak wielkich nie zrobił, bo po prostu forteca rozwaliła część tych banelingów. No, masa krytyczna banelingów była oczywiście osiągnięta, dlatego udało mi się przez to przejechać, ale trzeba przyznać, że Terran też ładnie się tym, ładnie się zachował, nie stracił tych helionów, miał czym walczyć, gdyby heliony nie uciekły do tyłu, było po zabawie. Jest więc też Sensor Tower, mamy trochę overlordów, które tutaj podlatują do końca, nie rozumiem, gdzie one lecą i czemu one tu podleciały, to jest to dla mnie nie trochę zagadka. Roache od tyłu przechodzą, mamy złoto przejęte, heliony są i jest czwórka marinesów, która rozwali za chwilę yy, te jednostki. Oj, to mogło drogo kosztować, ale nie, jednak tak się nie stało. Widzimy, że yy, są banelingi, są roache, są zerlingi, nie ma żadnych banelingów w tym momencie. Nie było też żadnego harasowania do tej pory. Zerg atakuje, ucieka jednak Terran pod swoją fortecę, w której jest w stanie się obronić.
dwadzieścia chyba sześć banelingów jest potrzebnych, żeby rozwalić fortecę, tak mi się wydaje. Ktoś kiedyś zrobił taki teścik. Jeden z graczy, nie pamiętam, który to był, chyba dwadzieścia sześć czy dwadzieścia siedem. Wow, jak te fajne awatarki teraz wyglądają. W sumie nigdy ich nie oglądałem, bo było to zawsze na dwa D. Są wikingi, ekspansje są zajęte już, no w większości zostały tylko raz, dwa, trzy ekspansje do przejęcia. Ekonomia Zerga musi być olbrzymia, tak też jest. Prawie dwa tysiące minerałów na minutę i siedemset gazu, no to jest bardzo dużo. W produkcji mamy kolejne upgrade'y, tym razem dla je, tym razem pancerz jest. Heliony no będą bardzo dużo robić, będą przypiekać całą tą e, armię, muszą jednak uważać, bo z przodu są ustawione roache, które helioniki zjedzą na śniadanie. E, za wszelką cenę chce Terran, aby Zerg go zaatakował tym, co ma. Próbuje go podrażnić, próbuje go zmusić do ataku. A co jest ciekawe, nie zobaczył dokładnie, co tutaj się dzieje, a powinien wcześniej złoto wyhaczyć i zaatakować. Yy, kolejne upgrade'y już w drodze są. I, i, i co nam tutaj wykombinują zawodnicy? Eee, tak, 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 tak. Już tutaj coś mamy. Lair jest zmieniany. Jest, będzie kolejny. A, kolejny. Oj, chwila, moment. I już jestem z powrotem, musiałem na coś odpowiedzieć bardzo szybko, bardzo wow, to jest bardzo duża armia. Przyjrzyjmy się, jak to wygląda w tym momencie. Supply dokładnie taki sam, co jest ciekawe. Więcej robotników ma jednak Terran w porównaniu do, do Zerga, ale właśnie wyskoczyła duża ilość jednostek. Są pięknie, są dwa wikingi, nie ma nic, co mogłoby te wikingi atakować. Bardzo dobra zagrywka. W tym momencie Beastyqt jest w stanie tutaj rozwalać całą masę overlordów. Naprawdę olbrzymia ilość wikingów. Dobra zagrywka, wlatuje teraz. To jest istna sieczka, istna masakra. Będzie Zerg miał wielkie problemy, żeby coś z tym zrobić. Owszem, wycofuje się teraz Beastyqt, są infestory. One się tutaj przydadzą, już wiem, co to był za upgrade, to był upgrade energii dla infestorów, już sobie przypomniałem dokładnie. Co jest bardzo ważne, są te wikingi, one będą pozwalać zwiększać zasięg, pole widzenia dla tych czołgów i pozwolą szybciej atakować. Jest dużo infestorów, zastanawiam się, co to będzie, czy to będą teranie zainfekowani ptasią grypą, tudzież świńską, nie wiem, jakie teraz są w modzie choroby, trochę się z tym gubię. Jest atak helionów na te drony, udało się coś zrobić, zobaczył jeszcze Beastyqt, czy nic na dole nie ma, podbiega duża armia przeciwnika, ale byłoby fajnie, gdyby teraz atomówka w tym momencie tutaj padła i wybuchłoby wszystko. Naprawdę byłoby to wręcz słodkie. Jeszcze jeden roach próbuje coś zrobić ze zgrają zerlingów, podlatują z drugiej strony wikingi. Nie, wikingi nie podlatują, muszę się troszeczkę uspokoić, bo bardzo się nakręciłem, jak widzicie. Fajnie terran podchodzi, nie daje się, Greater Spire jest w drodze, mówi mi to, że będziemy widzieli yy, Widzieli takie jednostki jak Broodlordy. Najprawdopodobniej infestory są. Czy będzie Neural Parasite? Czy on jest w drodze? Tak, jest. Zaraz zostanie skończony i to będzie ciekawa zagrywka. Jak sobie z tym poradzi Beastyqt, kiedy jego tory zostaną poprzejmowane? Atakuje z tej strony. Czy ten jeden tor zostanie rozwalony? Chyba nie. Dobre teraz mikrowanie. Trzeba walczyć, jednak to była bardzo duża ilość tych jednostek. Trzeba się wycofywać, ale czołgi z tyłu rozstawione są w stanie trochę zrobić. Tor jeden przejęty, drugi przejęty, nie mogły atakować i muszą, musi się teraz wycofywać terran, ale czołgi rozstawione z tyłu nie pozwolił Zergowi zaatakować za żadne Chiny. Plus trzy do obrony dla jednostek naziemnych Zerga, a Wikingi dalej sobie tutaj wiszą. Powinny spróbować zaatakować właśnie te overlordy, czy też uda się to zobaczyć. Ach, żeby Beastyqt to widział, widzi to, i ale jednak był <laughs> Fungal Growth, źle troszeczkę wleciał Infested Marines, post, wykluli się i po zabawie. Z drugiej strony atakuje teraz Zerg bardzo mądrze, ale to jest fajnie zostawione barakami i nie może nic zrobić. Beastyqt myśli po prostu o wszystkim. Z każdej strony się zabezpieczył. Ja już te imiona zdejmę, bo to jest niepotrzebne. Mamy więc ultraliski, są bardzo fajnie, jest Hive. Czy zobaczymy, czy zobaczymy jednak inne jednostki takie jak Broodlordy? Nie wiem, na razie ultraliski będą rządzić i dzielić. Bardzo mi się w tym momencie podoba, że mamy wielkości armii, możecie to patrzeć non-stop przed atakiem, kiedy ja się zagapię, a tutaj Helioniki znowu robią swoje, znowu trochę atakują i zobaczyły jednego ultraliska i doszły do wniosku, że jednak zabawa z ultraliskami to nie jest dobra rzecz dla Helionów, one są ciut za małe. Przyjrzyjmy się, jak ten ultralisk wygląda na wysokich detalach. Trzeba przyznać, że to jest po prostu słodziak, najsłodsza jednostka wśród zergów, obok Zerlinga oczywiście. Upgrade'y dla Terrana idą, idą i do ataku jest, do obrony również. trzydzieści <laughs> zerlingów w drodze, że też mój komputer to wytrzymuje, to jest naprawdę cud. Rusza powolutku do ataku. Tak więc w tym momencie jednak dobre jest rozstawienie tych czołgów, może atakować by zerlingi, były banelingi, troszeczkę nie były w stanie pójść na pierwszy ogień, jednak zerg atakuje, czy da radę się przebić, infestory przejmują tory. Jednak tu jest dużo jednostek, ruszyły S C V do naprawiania, czy dadzą radę rozwalić tą Planetary Fortress, czy też nie. Czołg nawet jest jeden przejęty przez Neural Parasite, ale nie udało się. Lądują w tym momencie jeszcze wikingi, rozwalają. Dobre użycie tych wikingów, wikingi rozwaliły infestory. Raz, dwa, trzy. Świetne zagranie tymi wikingami, naprawdę bardzo mi się to podobało. Jednak infestory dobrze przejmowały te siege tanki, które zrobiły dużo szkód. Jak wyglądają jednostki stracone? dwadzieścia siedem tysięcy dla Zerga, jeżeli chodzi o minerały, do dwudziestu Terrana. Widzimy dokładnie ilość zabitych <laughs> jednostek. Terran zabił czterysta dwadzieścia trzy jednostki, w tym, w tym dwadzieścia trzy harvestery. Troszeczkę więcej zabił Zerg, ale to wykonał dopiero w tym momencie. No i mamy prawie wszystkie ekspansje przejęte, oprócz tej jednej u góry.
E, tak więc no bardzo ciekawie to się wszystko układa. Wie, jeżeli chodzi o ilość jednostek, troszeczkę wikingów jest, produkuje je cały czas Beastyqt, bardzo mądrze robi, jednak niestety Fungal Growth tutaj był, pamiętajmy, że on jest coraz mocniejszy w tym momencie przeciwko jednostkom opancerzonym, a te overlordy nie wiedzą, co robić i muszą się wycofywać. Ja bym na ich miejscu się zakopał i użył jeden burrow, ale nie ma takiej możliwości. Nie zostanie zerg przyblokowany jeszcze, gdyż jego supply to jest tylko trzydzieści dwa i nie ma mocnych, żeby coś więcej zrobić. Zobaczmy, jak wyglądają ekspansje. Pusto, pusto, tu jeszcze coś jest, tak więc dwie bazy wyczerpane, ta też ledwo już zipie. Pamiętajmy o tym, że zerg jednak ma złoto, które mu się bardzo mocno opłaca. Zastanawiam się też tak swoją drogą, ile o królowe, królowe atakują, wściekła zgraja królowych atakuje. Widzimy, że te pancerze są maksymalne, jak się tylko da, Heliony dalej tutaj wariują. Powiem szczerze, że co ja bym tutaj zrobił, widzieliśmy bardzo dużo jednostek zabitych w tym miejscu. Nie zauważyłem tego, zauważyłem po prostu, że wikingi obrywały. No ale możemy być już przyzwyczajeni do tego, że w tym miejscu atakuje terran. Przyjrzyjmy się, ile zabił tych harwesterów. Łącznie trzydziestu. Yy, więc no to jest trochę dużo, plus trzy do pancerza dla jednostek fabrycznych. Bardzo fajnie. Bardzo mi się to podoba. Troszeczkę się gubię jeszcze w tych upgrade'ach. Ok, już jest. Mamy helioniki, fajnie harosuje yy, terran. Podoba mi się to bardzo, by udaje mu się rozwalać tą ekonomię zerga w sposób nieprzyjemny, a terran powolutku podchodzi. Jak widzimy, nie skupił całej swojej armii w jednym miejscu. Ona jest fajnie roz-, czy jest to jedno miejsce, ale jest fajnie rozstawione. Są wikingi, wikingi teraz idealnie po prostu na Broodlord już VirusBly chyba nie wie, co robić, kończą mu się pomysły, zerlingi wbiegają, jest trochę roachy, uda się na pewno otoczyć to wszystko, jest nawet Fungal Growth. Co ciekawe, na pewno trochę szkód narobił, jednak świetne, jak już mówiłem, rozstawienie czołgów ma po prostu przechlapane terran w tym momencie bardzo, bardzo mocno. Zerg bardzo, bardzo mocno. No i rzuca VirusBly wszystko, co się daje. No niestety ta ekspansja już jeszcze nie wydobywa nic. Yy, robotnic obawiam się, że ma już coraz mniej, tylko trzydzieści osiem do pięćdziesięciu jeden Terrana, który przejął, no już widzimy ekspansję. No to jest jedno miejsce, które w tym momencie jest nieprzejęte. I rusza powolutku z kolejnym atakiem. I mamy już trzydziestą drugą minutę gry, to jest na oko gdzieś trzydziesta piąta minuta czasu rzeczywistego. Chyba się mocno jeszcze nie mylę, tak mi się wydaje. Upgrade'y są, kończą się już i mam problem, żeby nagrać coś się cały czas na żywo, bo ktoś mi wchodzi do pokoju, muszę robić pauzę. Jeszcze Heliony atakują, naprawdę powiem szczerze, bardzo mi się podoba użycie te, tych jednostek ze strony Beastyqta. Nie idzie w jeden taki upatrzony stuprocentowy build, że trzyma się obrony, on jest cały czas agresywny, cały czas podchodzi, owszem robi tak zwane żabie, żabie skoki jak z drugiej wojny światowej, że malutkie wysepki przejmujemy kawałek po kawałku, kawałek po kawałku, nie robimy wielkiej ofensywy, bo to nie ma sensu. Tak więc ta haczerka obrywa już i ma zerg przechlapane. Nie wiem, czy on z tego wybrnie. Powiem szczerze, że nie myślę, że miał jakiekolwiek szanse coś tutaj zrobić. Powiem natomiast, co by się przydało zrobić, o czym zerg bardzo, bardzo często według mnie zapomina, za często zapomina. Nydus Worm. Proszę Państwa, według mnie Nydus Worm byłby tutaj bardzo mile widziany. Rozwalają to wszystko, ja zaraz Wam powiem dlaczego. Mamy jeszcze trochę infested terran, coś będą chciały zrobić, ale to już jest po zabawie, tego teraz nie pokażę. Wiecie dlaczego Nydus Worm? Nydus Worm w to miejsce, tutaj gdyby był, masa zerlingów niech wpadnie, niech rozwali te siły produkcyjne. W międzyczasie wikingi lądują na dole, rozwalają haczerkę. Jeszcze był skan, żeby zobaczyć, czy nic nie jest tutaj zakopane. I haczerka pada, troszeczkę podleciało tej, tych terran, podbiegło terran i są e, infestory zakopane bardzo fajnie. Słodko wygląda jak takie małe rekinki albo wystające szczypce. E, Cały czas złoto jest wydobywane, ale tu już jest resztka tego złota, jest duża ilość wikingów, które czekają na coś. Dochód jest no malutki dla Zerga, niezbyt duży dla Terrana, a Zerg za wszelką cenę nie chce się poddać, gdyż jest to mecz finałowy jakiegoś turnieju. Jak wiecie, nie nagrywam ostatnio za dużo turniejów, to nie wiem dokładnie z jakiego. Zerg wie, jak już, wie już dokładnie, co go czeka, wie, co się stało, nie jest w stanie nic tutaj już zrobić. Heliony świetnie, trzydzieści damage'u w tym momencie, to bądźmy szczerzy, taki Zerg bez upgrade'ów pada od razu. Czy jest jakiś Zerling na polu? Jest gdzieś jeden, uchował się. Roache jeszcze próbują tutaj sobie grzecznie przejść, ale... Ale no cóż ja mogę wam powiedzieć. Chciałbym podziękować, że wytrzymaliście ze mną. Na pewno troszeczkę błędów było, dawno nie nagrywałem większych komentarzy. Jak widzicie, nagrywam już coraz więcej. Są inwestory, czy będzie Fungal Growth? Nie ma, bo nie ma na to energii. I uff, ciężko już mi się mówi. Zmęczyłem się, powiem szczerze, yy, tym nagrywaniem. Mam nadzieję, że nie jest za głośno, bo trzymam cały czas twarz prawie że przy mikrofonie, który jest w kubku, jak zauważyliście. Terran czeka, na co czeka? No na to, aby się wy... wykrwawił Zerg. Tak więc jeżeli podobał Wam się ten replay, podobają się moje inne replaye, zostańcie widzami, subskrybujcie kanał, nawet cztery królowe wychodzą do szarży, będą atakować, będą bronić, mają transfuzję, mogą próbować coś robić, ale no nie jestem pewny, czy to cokolwiek da. Jeszcze trochę tych S C V stoi, naprawiają, a dalej Heliony atakują resztę Roachy. Pojedynczy teranie, och jak to pięknie zostało tutaj przypalone, fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba ta animacja, jestem szczęśliwy, że mam tego kompa, naprawdę. Dziękuję Wam, dziękuję, dziękuję bardzo mocno, tak więc proszę jeszcze pomóżcie mi troszeczkę, żeby mi go nie zabrali, żeby komornik mi go nie zabrał. <laughs> Oczywiście żartuję. Uciekają jeszcze trochę inwestory, będą chciały Utrzymać się do good game'a, powinien to już powiedzieć Zerg, ale ten jest twardy, walczy dalej, królowe są, transfuzja jest, jeszcze te królowe dosyć długo się przetrzymały. Masa siege tanków atakuje, jak już mówiłem, Fungal Growth na dole, nie Fungal Growth, tylko tunel na Swarm, wpaść, rozwalić tę tą produkcję przeciwnika, tak jak zrobił to Dark Force przeciwko Bratokowi i pozbawił go możliwości produkowania armii. I gdyby to zrobił, to samo zrobił Zerg, a miał momenty przestoju, kiedy tutaj się nic nie działo, byłby naprawdę w stanie zrobić dużo szkód. Tak więc, no cóż, dziękuję Wam za uwagę, na razie, cześć!